Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawik, a to jest kolejny, czwarty już odcinek z Minecrafta Hide and Seek na serwerze hivemc.eu. No i gramy, gramy dalej. Lecimy w kolejnym odcinku, co nam dzisiaj przyniesie odcinek, czy wygramy, czy przegramy. Ja tego nie wiem, wy też tego nie wiecie, ale przekonamy się o tym już za minut kilka. Kilka, tak. Nie kilkanaście, tylko kilka, dobrze. I sekunda została, lecimy. Kim jestem? Płotką. Jeszcze nigdy płotką nie byłem. Z tego co wiem, płotką jest się ciężko schować. A dlaczego płotką jest się ciężko schować? Troszkę mnie lacz, nie wiem dlaczego. Bo... O, tutaj się mogę. Ale jestem pojedynczą płotką, czy... Nie no. Aha, ty jakby... Ej, ty jakaś płotka, chodź tu, płotunio. Płoteczko. Choć jakbyś tam... No dobra, nie. Chociaż w sumie wiecie co? On sobie tam poszedł. Jakby tutaj znaleźć jakieś miejsce. Fucking bitchin'. Dobra, nie ma sensu. Tutaj nie wejdę, nie. Fuck. Czy ja bym stąd doskoczył tam? Nie doskoczę. Oh, fucking bitchin'. Oh god damn it. Jezu. No. O, o, o. Nie, to jest bez sensu. Tutaj będzie bez sensu. To, co zrobiłem przed chwilą, to troszeczkę nie za bardzo. Jakby stąd poszedł, to by było spoczko. Aha. <laughs> Jezu. Co za banan. Ale nie, nie możemy liczyć, że będzie drugi taki sam, także...
Nie no, tu możemy stać w sumie już, dobra. Nie ruszajmy się, 3 minuty. Najwyżej będziemy uciekać jak w odcinku poprzednim. Hehe, kto nie oglądał, to zapraszam. A tu jeszcze mamy 2,5 minuty. God damn it. Tu nikogo nie ma pod nami, także spokojnie. Będę musiał kichnąć. <coughs> Przepraszam was. Jakbym tam wskoczył. O dobra, tu nikogo nie ma. Teraz wyjazd, wyjazd, wyjazd. Czekajcie, ktoś tu szedł. Nie, już tutaj go nie ma. Fuck. Tu ktoś ciągle chodzi, god damn it. Spokojnie. Trzeba to jak w Hitmanie. Patrzcie się, jeden chodzi, drugi... Jeden idzie, drugi się wraca. No kurde. Dobra, ale tu na razie ich nie ciągnie, to może zostaniemy tutaj. Jeden jest na dole tam. A dwóch jest gdzieś tam. Jakby się dało tam skoczyć, kurde. No strasznie dużo ich jest. 10. To nie może nie tak dużo, tylko że akurat w tym miejscu, gdzie ja jestem, jest ich 4. Nie idzie wyjść, no bo tutaj zawsze mnie ktoś złapie, nie? Po 11. Ile jeszcze mam? 50 sekund? 45. No to... Kurde. Też jest słaba kampa, no ale może wystarczy łut szczęścia, bo na przykład czasami jesteśmy tak skampieni, że po prostu lepiej się nie da i zawsze ktoś nas tyknie tym mieczem i zabije. A tutaj kampa nie jest dobra, bo nie jesteśmy ani zasłonięci, ani jakoś proporcjonalnie. Jakby tam była płotka, to by było spoko. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> O. Natomiast, nie no, tak jak mówię.
No i proszę. 10, Boże, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okej. Jolo, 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 jolo. Haha, okej. I widzimy się w kolejnej arenie za chwilę. Okej, jesteśmy na kolejnej arence. I będziemy się chować. Albo szukać. Hehe. Jest akurat ilu graczy to jest... A nieważne. Na jakiej mapce gramy, bo tego chyba jeszcze nie pisało, albo nie widziałem, nie widziałem. No to czekamy. 8 sekund. 3, 2, 1, ziup. Dobra. Kim jesteśmy? Znowu tym dziadostwem. Tak jak w poprzednim odcinku. No niech będzie. Zobaczymy, czy nam coś dzisiaj lepszego się ugra. Tutaj nie mamy czego szukać, tak szczerze. Zatem wyjdźmy. Zatem wyjdźmy. I tutaj. Tak. Tutaj. Usunę sobie tylko to. Tak. Ok. I czekamy. Ja mam dla was taki temat, że połowa wakacji już za nami. I połowa wakacji przed nami. To jest tylko 30 dni, to jest tylko 30 nocy, 30 wieczorów. I z powrotem się idzie do szkoły, rany boskie. Moim założeniem na koniec wakacji było 600 widzów. <laughs> Teraz w tej chwili, poczekajcie, zobaczę sobie na telefonie. Plum, plum, mam tych widzów 600... Fuck, 623. Także, no, może do 700 dobijemy, <laughs> chociaż nie nastawiam się na to, ale może zobaczymy. W wakacje oczywiście. Dobra, dostaliśmy mieczyk i mamy 220, teraz właśnie 220 sekund, żeby właśnie wygrać, nie? Więc myślę, że nam się uda. Kurde, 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 kurde. Może być 2 do 0. Właśnie w statystykach wygrana, przegrana.
Nie wiem, bo <laughs> kurde, mam takie coś, że zawsze jak ktoś koło mnie przechodzi, to się nie odzywam, bo wydaje mi się, że on mnie usłyszy. O, ty w dupę. A nie, poszedł sobie, także spokojnie. Także jak ktoś podchodzi, to ja się nie odzywam i wiedzcie dlaczego. Ale patrzcie, czego to człowiek nie wymyśli. Taki blok, kurde. Kto by pomyślał? Szkło w środku, obsydian, trochę obsydianu i trochę diamentów, to jakby, nie? To jest jak diament, także co to za blok w ogóle? Bacon. Dobra. Czekamy, jeszcze 147 sekund. Nikogo tu nie ma. No ale zobaczymy. Czy ktoś nas znajdzie, czy nie znajdzie. Wolałbym nie, no ale zobaczymy. Chociaż jaka to jest kampa strategiczna, no raczej tak, bo jesteśmy zasłonięci od tej głównej areny. Tutaj jest troszeczkę tylko miejsca, żeby nas dojrzeć. No i jesteśmy wpasowani w tłum, także... Seekers are so bad at this time of the day. No, nie wiem, znaczy nie wiem skąd ten typek pisze, ale podejrzewam, że u niego też jest rano, bo u mnie jest godzina 8. <laughs> No i rzeczywiście, jak ktoś jest niewyspany, to czasami może przejść obok bloku, który stoi tam i w ogóle nie wpasowuje się w tłum. <clears throat> Na przykład tu może być jukebox, nie stoi sobie jukebox, może przejść obok niego i nic z nim nie zrobić. Także jak jest człowiek zaspany, to różne głupoty robi. Więc tak, więc tutaj też się muszę zgodzić. 69 sekund, 69, hehe. Więc tutaj raczej wygramy. Nie było realnego zagrożenia ze strony szukających, tak żebym się naprawdę przestraszył, że mnie znajdą. Czyli nie zbliżyli się na odległość 3 kratek, tak powiem. Neto. Jak w Czechach neto. O, proszę bardzo, spieprza jukebox. A za nim nikt. Tam jakiś blok tego, no kurde, ale jaja. Wszyscy spieprzają i nikt ich nie goni. Bez sensu. W sumie dobra. To ma być rozrywka, tak? Let's play a game. Dobrze, zagramy sobie w grę. Będzie ścigany. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Wszyscy sobie biegają, Jezu. <laughs> Idziemy za nim.
Chodź tu. Fucking bitchin'. Tak, dawaj. Dawaj go, dawaj go! Aj. Kurde. Nie zabilibyśmy go już. No niestety, ale wygraliśmy, to jest dobrze. Troszkę lamki teraz szukały, nie oszukujmy się. Wszyscy sobie biegali po arenie. Tak, więc to był kolejny odcinek z Hide and Seek. Trochę jajcarski, nie ukrywam. Szczególnie ta druga arena. F5, F5, F1, Shift. Tak, który jeśli się Tobie podobał, nie zapomnij ocenić go klikając łapkę w górę, pisząc pozytywny komentarz, a także subskrybując mój kanał, jeśli ciągle tego nie robisz, a chcesz być na bieżąco i chcesz więcej odcinków z hide, nie hide, tylko hide and seek. Tam w logo jest człowiek, znaczy skin, tam wystaje mu łepek, nie widziałem tego, lol. Nie skapnąłem się, no nic. Jeśli wam się to wszystko podobało, właśnie łapkę w górę, komentarz i subskrypcja. Tymczasem ja się żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do kolejnego zobaczenia. Hejos, boom shakalaka phone.